Dzień dobry wieczór, cześć, witam wszystkich i zapraszam na kolejny, drugi i ostatni odcineczek do House Flippera dwa, wersja demo. Słuchajcie, wersja demo, żeby, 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 żeby nie było, chociaż jest napisane z lewej strony, wszystko widać ładnie, pięknie. Słuchajcie, drugi i ostatni odcineczek, pierwszy, pierwszy był taki wstępny, omawialiśmy sobie techniki i tak dalej. W dzisiejszym odcinku będę chciał tam dokończyć, co mamy dokończyć i będę chciał jeszcze bardziej zobaczyć, jak wygląda sklep, jak możemy udekorować, co nam oferują, jak to wygląda i, i no i zobaczymy, zobaczymy, jak to, słuchajcie, będzie wyglądało dalej. Nie będę tego domu kończył na zicher, ponieważ, ponieważ słuchajcie, to jest wersja demo. Yy, chciałbym tylko tutaj sprawdzić właśnie techniki, mechaniki, co oni nam tutaj dali ciekawego i po prostu czekamy na, na wydanie pełnej wersji, która się ukaże w trzecim kwartale tego roku. Dobrze, słuchajcie, tyle, bez zbędnego pitolenia. Zapraszam na szybki gameplay. No to lecimy, słuchajcie, no to lecimy. Ja tutaj właśnie chciałem, yy, na poprzednim odcinku właśnie jeszcze mówiłem, że chciałem zobaczyć, tutaj mamy, tutaj mamy rusztowanko, co ja mogę z tym rusztowankiem zrobić, czy ja mogę je na przykład przenieść, przytrzymać, żeby podnieść. O, oczywiście, że mogę. Dobra, no to słuchajcie, zobaczmy, jak tutaj to działa. Wejdźmy sobie na to rusztowanie. No i tutaj możemy, co ja mogę z tym zrobić? Wyrzucić. Nie mogę. U, a co ja z tym zrobiłem? <laughs> Aha, zwróciłem z powrotem. Czy ja będę mógł, słuchajcie, na przykład to sprzedać? Oczywiście. No i dobra. No to co, bierzemy, słuchajcie, szmatkę. O, nie mamy tutaj szmatki, mamy takie coś. Czyli spryskujemy. Cyk. I szorujemy. No i słuchajcie, kolejna rzecz. Tu mamy ikonkę szczotki, a w ręce trzymam szmatkę. <laughs> No taka pierdoła, nie? No taka pierdoła, a... A kurczę, no tak trochę nie bardzo, nie? <laughs> No dobra, zejdźmy z tego rusztowania. Tutaj jeszcze mamy do popsikania coś. Ja już na poprzednim odcinku, słuchajcie, sprawdziłem. Jeżeli nie, pop-, nie popsikamy, no to słuchajcie, będzie y, ten brud schodził dużo, dużo, dużo y, wolniej. To możemy sprzedać, ale nie wszystko. Słuchajcie, tak jak na poprzednim odcinku, to co jest na żółto możemy sprzedać. To co się świeci na czerwono, podejrzewam, idzie do, idzie do kosza. Tak mi się, słuchajcie, wydaje. Tylko takie wielkie do kosza. <laughs> Zaraz zobaczymy. Tu mogę cegły sprzedać. Kasiorka leci, proszę bardzo, cyk, cyk, cyk. Zrobimy szybko taki porządeczek, chociaż miałem tego nie robić, ja wiem, <laughs> miałem tego nie robić, ale tak ciekawi mnie jeszcze tutaj, co ja mogę z tymi belkami zrobić. Do czego te belki są? Czy ja mogę je wrzucić do kosza? Nie mogę. Pod jakim to był ten kurczę zmysł? A, pod R.
Nie. Tutaj na to wygląda, że słuchajcie, z tym nic nie mogę zrobić. Tutaj są jeszcze jakieś książki. Dobra. Słuchajcie, lecimy do środka, bo tak jak mówiłem, będę tutaj chciał... Yy, tutaj zaczęliśmy, słuchajcie, sobie mniej więcej sprawdzać techniki, czy tak, to mam troszkę pomalowane. Możemy to sobie dokończyć. Tutaj jeszcze jest kafelkowanie. No to wejdźmy tutaj w kafelkowanie. I... I co? O tu, panele z... <laughs> z buka. Tak? Aha. A nie, dobra, tutaj są panele z buka. A ja to muszę, to muszę najpierw, słuchajcie, wy, wy, wy. Kurczę. Aha. A to w takim pudełku jest, tak? Ja właśnie zastanawiam się, co to jest? A takie... Okej. No tak troszkę to wygląda topornie, to pudełko. Jakby tutaj ta obramówka to był karton. Jakby w kartonie tutaj był ten, ten, ten panel. No tak troszkę, no może do poprawy to będzie. Może to będzie, słuchajcie, w wersji finalnej jakoś to zrobione lepiej. Dobra, połóżmy tutaj, połóżmy tutaj, słuchajcie, kleju. A mogę wyjechać? O, kurczę, mogę wyjechać. Dobra. To nie chciałem wyjeżdżać. <laughs> No i to jest, słuchajcie, ciekawy jestem, czy na przykład w trakcie, jak to się mówi, rozwoju naszych umiejętności fliperskich, czy tutaj będę mógł na przykład, wiecie, no, szerszą packę na przykład używać, bo to jest taka malutka, to jest taka, taka szpacheleczka. Yy, kurczę, no właśnie, a propos, przecież to nie jest, kurczę, to nie jest szpachla do, do kładzenia kleju, nie? To jest szpachla do, do zdrapywania, yy, nie wiem, tapet ze ścian, yy, starego gipsu i tak dalej. To nie jest, to nie jest, kurczę, sprzęt do kładzenia <laughs> kafelek, nie? Powinien być grzebień. Oj, kurczę. Dobra, może się czepiam. Ja wiem, może, może się czepiam. Nie, nie, ja już to kupiłem. Czekajcie, czekajcie. Podnieś to. Tak? Nie no, podnieś, przytrzymaj. Jak to teraz podnieść? Może rękę. No dobra. Tak to nie działa. Użyj. O właśnie, użyj. Cyk. No to używamy. Aha, czyli widzicie, tutaj się, tutaj się po prostu ułożyło tyle, ile miało być. No i pięknie. No i pięknie, a tutaj ja tego nie odkurzałem ostatnio. Momencik.
Wydawało mi się, że ja tutaj to odkurzałem. No dobra. No dobra, słuchajcie, co my tutaj jeszcze mamy? Zanim tutaj, słuchajcie, coś kupimy do wydekorowania, zróbmy tak, zróbmy malowańsko. Tutaj ten, ten, ten sufit też trzeba by pomalować. Dobrze, weźmy tutaj sprzęcik do malowania, wałeczek. Nabierzmy farby. Oczywiście szeroko, chociaż tutaj możemy troszkę mniej. Dobra, a tutaj co mamy? To też trzeba pomalować, tak? To zróbmy to szerzej. No, słuchajcie, powiem wam tak. Powiem wam tak, że, że malowanie już mi się podoba. <laughs> Malowanie już mi się podoba. Oj, tutaj nie został kawałeczek. No to jest, zobaczcie, malowanko jest na pewno na plus. Malowanko jest na pewno na plus. Szkoda teraz, o, że na przykład nie mogę się przemieszczać z wałkiem, nie? Że nie mogę podejść, tylko muszę wyłączyć wałek. Czekaj, to sobie nabiorę, nabiorę farby i muszę tu fizycznie podejść i malować dalej, nie? Że nie mogę z tym wałkiem się przemieszczać i na przykład, o, teraz nie mogę przejść na lewą stronę, yy, bo tylko jestem tutaj właśnie na tej, nie? Będę musiał znowu właśnie wyjść, o, wyjść i teraz znowu się przełączyć na, na tą ścianę. Dobra, a wnękę? Można wnękę? Oczywiście. I też pojedyncze, nie mogę przejechać od razu do góry. O, na przykład tu na dół. Nie da rady, słuchajcie. Nie da rady, ale zmniejsz ten wałek. Bo to tak trochę nie... O. No dobra, może być. No też tak wałek ten wchodzi tam w te... <laughs> Tutaj w te okna, nie? O, zobaczcie, w te, no. Ja wiem, no to jest demo, słuchajcie, to jest demo. Ma, mam nadzieję, że to będzie poprawione w pełnej, pełnej wersji. No dobrze, słuchajcie, pokoik byłby w sumie odpicowany, czy nie? Tu mam jeszcze jakieś śmieci. Tu muszę coś kupić. Co to jest? Płytki terazo marmur. A chyba to w kuchni trzeba będzie położyć. To zobaczcie, sporo tutaj mamy do kupienia. Tylko tak, ja tu bym jeszcze sufit bym pomalował. Słuchajcie, no jak to wygląda? Można sufit? Ehe, można sufit. Oj, ale ja tu cały zamalowałem sufit. A tutaj się... A, widzicie. To tutaj się, kurczę, da pomalować wszystko na suficie.
Dobra, trochę to tak wygląda nie teges, ale przynajmniej, no dobra, <laughs> niech będzie, słuchajcie, to jest tylko, to jest tylko demo. Yy, chodźmy do tej kuchni. Tutaj, czy to jest połączone ze sobą? Tak, to jest połączone. No dobrze, czyli co? Tutaj są gdzieś jeszcze śmieci. Tylko pokażcie mi, kurczę, gdzie. Zmysł flippera. Ja to na ostatnim odcinku też próbowałem znaleźć. I słuchajcie, czy ja tutaj dół pomalowałem też? Bo tu brakuje mi tej listwy. Dobra, słuchajcie, wierzcie lub nie, przytrzymuję R i... Kurczę, no nie widzę, nie widzę tu śmieci. No nie widzę, gdzieś jeszcze jeden śmieć jest, ja go nie widzę, nie wiem. <laughs> Dobra, weźmy naszą maszynkę do sprzedania, to już nam niepotrzebne. Cyk, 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 dobra, to poszło. Zróbmy szybkie kafelkowańsko tutaj. No i to słuchajcie, to nie jest, to nie jest, kurczę, nie tu. To nie jest szpachelka, słuchajcie, to nie jest grzebień do płytek. To by mogli też zmienić. No ale ja wiem, może się czepiam, no może ja to mam to położyć. Nie tutaj do ulubionych. E, e. To nie jest to. To nie jest to. Popatrzmy. Oni mi tylko tu sugerują, widzicie, do tej, <laughs> do tej kurczę szpachelki. Tylko właśnie ten marmur na podłogę. Hmm. A tutaj już nic innego kurczę nie ma. Ja bym chciał właśnie tutaj te kafelki zrobić, poprawić, naprawić. Kurczę. Tak być nie może. Jak tu się wchodziło, kurczę, w sklep? Jakiś taki dziwny dźwięk tupania. <laughs> No nie no, jak to wygląda? Kup. No tutaj mogę kupić, no dobra, ale, ale, ale ja bym chciał jakieś inne te, kurczę. A czekajcie, tu jest sklep. Może tutaj znajdę płytki. Wykończenie powierzchni. Farba. E, słuchajcie, może nie być. Może w tej wersji demo jeszcze tego nie ma, słuchajcie.
Konstrukcje drzwi. Tutaj są... Czekajcie, czekajcie, może coś tu znajdę. Aha, nie, to są tylko takie filtry. Rośliny. Konstrukcje, instalacja wykończenia powierzchni. O, momencik. Coś się pojawiło, tylko teraz bądź człowieku mądry i pisz wiersz, jak to się mówi. <laughs> Ale to może być któryś tutaj z tych. Panele z malowanego drewna. Płytki. Płytki, płytki, płytki. Jakie to są płytki? Takie jakieś takie małe, takie. To są panele, tu są płytki. Dobra, słuchajcie, wiecie co wam powiem? <laughs> Zrobimy to inaczej. <laughs> Zrobimy to, słuchajcie, inaczej. Zrobimy to tak, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Ja wiem, że to jest tylko demo. Zróbmy to tak. Na te stare płytki. <laughs> Przecież tam już u góry zajechałem. Także tutaj po prostu górę zrobimy w takich płytkach, a dół będzie w tamtych. I tyle. I tyle w temacie. Cyk. No, w miarę to wygląda. I tutaj zrobimy podobnie. Proszę bardzo. Całą górę po prostu zrobimy po prostu w innych płytkach. Kup. Dobra. Dobra, słuchajcie, czas leci, a trzeba zająć się czymś, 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 yy, czym miałem się zacząć, czymś poważnym. <laughs> czyli, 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 czyli zadania. Kupujemy tak, co my tu mamy? Kaloryfer. Dwa kaloryferki. Kup. Jeden. Drugi. No to zobaczmy, jak to się, słuchajcie, będzie montowało. Ale co, że jak? To już zamontowane jest? Ej, no bez jaj. Kanapa. Kup. Fajne obracanko. Dobra, kanapa jest. Stolik okcetowy. <laughs> Stół. Nie do ulubionych. Kurczę, czemu tutaj jest kup?
Hmm. Trzy krzesła, telewizor. What's this? Suszarka do naczyń. Czyli tutaj bardziej jest do kuchni już. Tutaj jeszcze trzy krzesełka są. Dobra. No to w sumie dosyć fajnie tutaj się ustawia, tylko może tak, byśmy ten taborecik tutaj dali. Może tak z boczku, o. No ale słuchajcie, tu już jest krecha. Tu jest minus za to, że ja tutaj nie mogę sobie poprzykręcać rurek, nie? No, chyba że to jest, słuchajcie, tak jak mówię, wersja, wersja demo. Co ja mam z tymi książkami zrobić? Czy ja mogę sprzedać? Nie. A do kosza wyrzucić? Też nie. <laughs> To co ja mam z nimi, cholera jasna, zrobić? No niech tu sobie stoją. A co? Czy tyle ich tutaj było tych książek? <clears throat> No dobra. No to bierzmy się za tą kuchnię. Szafka pod telewizor. Aha, czekajcie, tu szafka pod telewizor. Dodamy go tu. Okej. Telewizor. Miko. <laughs> Miko. Miko, Miko. Miko, it should work. Pozdro dla kumatych, nie? Jak to mówi wujcio. <clears throat> Miko. Dobra, regalik jeszcze tutaj postawimy z boczku. Voila. Tak trochę na wejściu, no idealnie, słuchajcie, idealnie spasowane. Cóż my tu jeszcze mamy? <clears throat> Dywanik. O, to można, słuchajcie, pod stolik, to jest fajne, że nie ma problemu, można wsunąć pod stół. Elegancko. Dobra, to już co, mamy same kuchenne rzeczy, tak? No to zacznijmy od tego może zlewu. No i co? Tutaj ten grzejnik, kurczę, jest pod oknem, tak? No dobra, zobaczmy na razie tutaj, jakie, co to za szafki tutaj mamy. Tego mam kupić dwie. Jakaś narożna będzie. Teraz zobaczymy, słuchajcie, kupię to wszystko i będziemy zaraz to ustawiać. Kurczę, miał być pół godziny. Nie no, muszę, muszę w pół godziny to zrobić, ten odcinek. <laughs> Nie ma wyjścia. Szafka wisząca Brooks. Szafka wisząca... Ee, to też wiszące są? <clears throat> Sorki, nie będę wam tutaj chrząkał, kurczę, do mikrofonu. Piekarniczek. No to to w sumie tutaj by było. Tutaj mamy jeszcze tak, lodówkę. Dobra, to czekajcie, to przesuniemy pod całą ścianę.
Tu damy lodówkę. Dobra. Spoko. Blacik do... Znowu do ulubionych. Ja nie chcę do ulubionych. <clears throat> Niech będzie tu. Toster. Już taki wielki ten toster. No kurczę, sorki za przecinkę, coś mnie zakręciło, kurczę, w nosie. Co to mamy? Jakiś blender. Blender. No dobra. Tu tak, jeszcze szafka wisząca jakaś. Pyk. Tu jeszcze mniejsza wisząca. Pyk. I taka jeszcze z tymi. Słuchajcie. Chciałem jeszcze po jednej to kupować. Regał jakiś, ale to regał chyba już nie do kuchni, nie? Może ten regał tutaj damy. Dobra. Jakaś jeszcze półka. Ale czy to jest wisząca półka? No to wygląda. To możemy dać tutaj. Nad telewizorem. A tu? To też wiszące. No tyż. To możemy dać może nad zlew, co? Jakiś taki ala okap. No ale ty tutaj jeszcze tej tu już nie wcisnę. Słabo. Trudno. Mikrofalówka. Kup. Tu damy mikrofalówkę. Suszarka do naczyń. Powinna być w sumie tam koło zlewu, nie? <laughs> Czekajcie, to... Ja wiem, ja wiem. Ja wiem, że tak. A na razie tu. Tutaj suszarkę damy. Cyk, dobra. A tą mikrofalówkę tam z boku. Tutaj. Taka też jakaś taka, ja wiem, taka wielka, chociaż... No, w sumie. Co jeszcze mamy? Lampka. Jakaś lampka. A mogę na stolik postawić? A nie, nie da się. <laughs> Dobra, damy tutaj w rogu. I co tu jeszcze mamy? No i ta szafka wisząca, no kurczę, nie mam gdzie postawić tej szafki wiszącej, no. Już mi tutaj nie wejdzie. Chyba że tutaj tak trochę, trochę, trochę tak nie, w, no, nie powiem w co. No ale dobra, niech wisi. No to tak, słuchajcie, kupiłem to, co miałem kupić. Takie coś kupowałem. Nie przypominam sobie, żebym jakieś słoiki kupował. <laughs> Słuchajcie, nie przypominam sobie.
Oj, sorki, chrypa mnie męczy, kurczę, już od ho, ho i hu, hu. Dobra, never mind. Dobra, słuchajcie, zrobiliśmy ten pokoik. Tam jeszcze jest, jeszcze jest troszeczkę tego, nie wiem, słuchajcie, zobaczę, jeżeli, jeżeli będę, jeżeli będę miał chęci, to jeszcze tutaj zajmiemy się tym pięterkiem. Tutaj jeszcze mamy bardzo dużo śmieci do ogarnięcia, sporo tego jest, ale słuchajcie, to co chciałem, no to już pokazałem, nie? Pokazałem techniki, pokazałem, jak to mniej więcej wygląda i no i słuchajcie, wydaje mi się, że będziemy kończyć na dzisiaj. No jest dosyć fajnie, no coś, coś ja mogę powiedzieć. Yy, Jakby było troszeczkę mniej kartonowo, czyli mniej bajkowo, a bardziej realistycznie, no to byłoby lepiej moim zdaniem, nie? A tak, no w sumie no nie ma tragedii, da się przyzwyczaić. <clears throat> Troszeczkę stonować te, te kurcze kolory. No ale tak ogólnie, ogólnie to jakby, jakbym powiedział, to jest Flipper jeden w odświeżonym wydaniu. Takie, takie słuchajcie, moje, takie moje, takie moje zdanie. No jest dużo fajnych smaczków, jest dużo fajnych, fajnych smaczków. Podoba mi się to, że na przykład, o, można sobie wejść tutaj w ten, pooglądać od boku, z góry. Czekajcie, zobaczymy, co, co tutaj jeszcze, co tutaj takiego możemy jeszcze popatrzeć. No też sporo tego jest, słuchajcie, to jest tylko wersja demo, także wersji, <laughs> podejrzewam, <laughs> słuchajcie, wersji, wersji pełnej, no to będzie, no zobaczcie, co tutaj jest. Nawet można, słuchajcie, pieczywo sobie tutaj, kup pieczywo postawić. O, proszę, rogalik na śniadanko. Jasny gwint. Nie no, zobaczcie, tutaj, tutaj można naprawdę, jeżeli ktoś chce naprawdę zrobić, odpicować yy, chatę tak, tak jak powinno, co to mamy, ekspres do kawy. Tutaj można spędzić, słuchajcie, godziny, godziny. Co to jest? Tubka kleju. Tubka kleju, pistolet. No nie no, masakra, tego jest sporo, słuchajcie, to jest, kurczę. Tego to będzie multum. I to jest tylko wersja demo. Sporo tego, sporo. Dobrze, słuchajcie, yy, na tyle, na tyle będzie, <laughs> na tyle o ile. Wystarczy tego flippera demo. Yy, to co, jak mówię, to co pokazałem, to co chciałem pokazać, pokazałem. Yy, no, słuchajcie, dla mnie jest ok, dla mnie jest ok. Ciekawy jestem pełnej, peł, pełnej wersji, jak to będzie wyglądało w, już, już w trzecim kwartale tego, tego roku, także już, słuchajcie, bliziutko. Na dzień dzisiejszy tyle. To jest, słuchajcie, drugi i ostatni odcinek z wersji demo. My, podejrzewam, widzimy się już w pełnej, czyli, czyli już za kilka, za kilka miesięcy. Dobrze, tyle na dzisiaj. Życzę wam miłego dzionka. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce. Cześć, cześć.